Hmm. Kompromis aborcyjny? Cześć, witajcie w kolejnym odcinku nagrania wideobloga. Jakiś czas temu znany w Polsce zakonnik Adam Szustak odniósł się do kwestii legalizacji aborcji, tak zwanego kompromisu aborcyjnego i swoje stanowisko wyraził w nagraniu, które zamieścił na swoim kanale na YouTubie. W swoim, w swojej wypowiedzi zaczął od, od fundamentów, czyli jednoznacznego potępienia aborcji jako zabójstwa człowieka. Uznał yy, i słusznie, że aborcja jest niedopuszczalna, że nie ma miejsca na podział życia ludzkiego na mniej ważne albo bardziej ważne. Dodał, że każde życie nienarodzone jest życiem ludzkim, a intencjonalne zniszczenie go jest, jest czymś złym, jest czymś grzesznym. Jako chrześcijanin, jako protestant odpowiadam amen, amen, amen na wszystko, co powiedział w tym, w tym temacie, jeśli chodzi o wartość i znaczenie życia nienarodzonego. Osobiście zdziwiłbym się jakimkolwiek innym stanowiskiem, ale cały spór pośród chrześcijan na temat legalizacji aborcji nie dotyczy jednak tego, czy aborcja jest zła, czy jest zabiciem człowieka, dlatego że wszyscy wiemy, że tak jest, ale dotyczy tego, czy powinna być zakazana, czy powinna być zabroniona. I tu niestety ojciec Adam Szustak opowiedział się za utrzymaniem obecnego status quo, a więc opowiedział się przeciwko prawnej ochronie każdego życia nienarodzonego. I chciałbym w tym nagraniu wymienić kilka powodów, które ojciec Adam podał i odnieść się do każdego z nich. Po pierwsze, zdaniem ojca Adama, jeżeli będziemy dążyć do poszerzenia zakazu aborcji, to skutek będzie odwrotny. Jaki? Ano taki, że zwolennicy prawa do aborcji, gdy dojdą do władzy, będą chcieli poszerzyć możliwość jej dokonania. Tak więc zdaniem Adama Szustaka, zaostrzając prawo antyaborcyjne, doprowadzimy do czegoś odwrotnego. Jak nam to odpowiedzieć? No, przede wszystkim celem zakazu aborcji jest, jest ratowanie życia ludzi. Jeżeli polityczna koniunktura będzie temu sprzyjała, to dlaczego mamy bać się tego, co w przyszłości będzie starała się zrobić lewica, zresztą niekoniecznie skutecznie. Poszerzenie prawa do aborcji w wydaniu lewicy będzie przecież jej stałym dążeniem. I to niezależnie od tego, co zrobią obrońcy prawa, obrońcy życia nienarodzonego i niezależnie od jakichkolwiek kompromisów. Czarne marsze, które mamy co jakiś, co jakiś czas w naszym kraju, są właśnie wyrazem obaw, że, że, że ten zakaz aborcji może stać się, dokonać jeszcze w obecnej kadencji. I to jest tak naprawdę, te marsze to jest wyraz bezsilności, a nie żadnej siły. To jest grożenie palcem, żeby nie stało się coś, czego się obawiają. Także dlaczego mielibyśmy dać się zastraszyć? Naszym sojusznikiem nie jest feministka z transparentem, z wieszakiem na jakiejś proaborcyjnej manifie. Naszymi sojusznikami w tej duchowej walce o życie są nasi nienarodzeni bliźni, których właśnie ta feministka chciałaby zabić. Także Biblia nie usprawiedliwia pozostawiania zła w spokoju jakimiś przewidywaniami, że w przyszłości może być gorzej, jeżeli zaczniemy bardziej zdecydowanie działać. Nie powinniśmy być kierowani lękiem, że nasze dobre działania mogą doprowadzić jeszcze do pogorszenia tego, co jest. Taka postawa w rzeczywistości pomija Boga. Biblia naucza, że naszym powołaniem jest wierność, a Bożą sprawą jest historia, teraźniejszość i przyszłość. My mamy robić to, co do nas należy, mamy być roztropni, mamy być zaangażowani, mamy być wierni, natomiast owoce naszej wierności powinniśmy pozostawić Bogu. Jak słusznie zauważyła Kaja Godek na swoim facebookowym profilu, napisała takie słowa. To lęk katolików, konserwatystów i chadeków doprowadził Europę Zachodnią do kompletnej samowolki wobec, wobec poczętych dzieci. Żeby nie drażnić aborterów, proliferzy odstępowali tam od zdecydowanych działań na rzecz ochrony życia. Lewica parła tam, gdzie nie było oporu. Drogi ojcze Adamie, świeccy chcą walczyć ze złem aborcji. Dodawajcie nam odwagi, a nie obciążajcie lękami, zresztą zupełnie nieuzasadnionymi. Dlaczego boicie się czarnego marszu? Przejdą, pokrzyczą, pójdą. A choćby ich przeszły miliony, trzeba ratować zabijane dzieci. Bez waszego jasnego głosu proliferom będzie ciężko. Nauka Kościoła będzie niezrozumiana i łatwo będzie ją rozmyć w politycznych i publicystycznych dyskusjach. Zamiast się bać, żądajcie od posłów uchwalenia Zatrzymaj aborcję. Jako duchowni troszczący się o zbawienie parlamentarzystów, ale i jako pełnoprawni obywatele, którzy mają prawo i obowiązek stawiać władzy wymagania. Yy, tak jak powiedziałem, to jest cytat z oficjalnego profilu pani Kai Godek na jej, na jej, na jej Facebooku. Yy, Po drugie, jeśli chodzi o argument ojca Adama Szustaka, stwierdza coś takiego. Obecna sytuacja dopuszcza aborcję w trzech przypadkach, czyli zagrożenie życia matki, czyn zabroniony i nieodwracalne upośledzenie. Tam można dokonać aborcji do dwunastego tygodnia życia. Jest to owoc ustawy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, która ograniczała aborcję w Polsce. Oznacza to, że jest lepsza aniżeli poprzednia ustawa. Dlatego, zdaniem ojca Adama, nie powinniśmy jej potępiać.
Nie kwestionuję, że tak jest. Oczywiście należy popierać przejście od złego do lepszego. Nawet jeżeli to lepsze nie jest idealne. Jeżeli mamy możliwość uratować siedemdziesiąt ze stu dzieci wydanych na śmierć, to po prostu róbmy to. Nie oznacza to, że idziemy na kompromis względem życia pozostałych trzydziestu dzieci. Po prostu dzisiaj ratujemy tych, których możemy, a jutro wyruszymy po resztę. I to jest po prostu biblijna metoda, krok po kroku. W taki sposób Izrael miał zdobywać ziemię obiecaną, obiecaną krok po kroku, stopniowo. Także nie mówimy tutaj o zasadzie wszystko albo nic, która, która zresztą z-, zwykle oznacza nic. Roztropność, mądrość, ocena własnych możliwości, ocena siły wroga są niezbędne w każdej wojnie, również, również tej wojnie duchowej, ale słowa ojca Adama Szustaka mają wydźwięk taki, że nie powinniśmy wyruszać nawet po tych trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści pozostawionych dzieci, dlatego że to rozeźli ich oprawców, że coś tym oprawcom powinniśmy, mówiąc kolokwialnie, rzucić do klatki, żeby ich nie rozjuszyć. Niech rozszarpują te, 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 te dzieciaki, by nie chcieli, by nie chcieli, nie, nie chcieli rozrywać jeszcze więcej. Otóż nie. Zgodziliśmy się na siedemdziesięcioro, ale obiecaliśmy, że wrócimy po tych trzydziestu, że wrócimy po nich i jeżeli mamy ku temu legalne, prawne możliwości, to dlaczego mielibyśmy być bierni? I oczywiście rozumiem, że powściągliwość w dyskusji na ten temat może być zasadna, kiedy, kiedy rządzi lewica, kiedy jest lewicowy prezydent, ale w Polsce obecnie mamy inną sytuację. Mamy rząd, mamy prezydenta, którzy mają silne poparcie Kościoła katolickiego, mają silne poparcie proliferów z innych środowisk i możemy zapytać, na jaki moment jeszcze chcemy czekać, żeby wyruszyć na ratunek tych trzydziestu dzieci. Czego jeszcze potrzebujemy? Uśmiechu aborcjonistów, ich akceptacji? Trzeci argument. Ojciec Adam Szustak yy, mówi takie słowa. Kiedy mamy do wyboru dwie opcje, mniejsza czy większa ilość aborcji, wybieram pierwszą opcję. Wybieram pierwszą opcję. To jest oczywiste. Ale jeżeli mamy do wyboru mniejsza ilość aborcji, czy jej zupełne zniesienie, co wtedy wybierzemy? Jeżeli ktoś wybiera pierwsze, czyli zmniejszenie liczby aborcji, to znaczy, że jesteśmy w różnych obozach. Mój obóz nazywa się pro-life. Czwarty argument. W dyskusji o refleksję, w dyskusji chodzi o refleksję i strategię. Co wybieram, aby aborcji było mniej? Co wybieram, aby aborcji było mniej? Chodzi o naszą strategię i refleksję. No oczywiście o to chodzi. Chodzi o to, właśnie o to chodzi, <laughs> żeby aborcji było mniej. Chodzi o to, żeby zabijania ludzi było mniej. Nie chodzi o święty spokój w polityce, Nie chodzi o wspólny, pokojowo żyjący dom, w którym zapewniamy chętnym ludziom zabijanie innych ludzi. Chodzi po prostu o to, żeby aborcji było mniej. Nie o mój lub twój komfort. Yy, jeszcze jeden przykład z wypowiedzi ojca Adama Szustaka. Alkohol zabił wielu ludzi. Z tego powodu w Stanach Zjednoczonych w latach dwudziestych dwudziestego wieku wprowadzono prohibicję. Jednak zakaz doprowadził do czegoś odwrotnego i wyrządził więcej zła niż dostęp do alkoholu. Czyli dobry cel, ograniczyć alkohol, doprowadził do czegoś odwrotnego. I podobnie wyraża obawy ojciec Adam Szustak, może być z, abor- z aborcją. Dobry cel, czyli ograniczyć alkohol, doprowadził do czegoś odwrotnego. Podobnie może być z aborcją. No niestety ten przykład ilustruje coś odwrotnego niż metodę krok po kroku, do której, którą chcemy stosować. Po pierwsze, nie ma nic etycznie złego w dostępie i spożywaniu alkoholi. Tak? Nie mówię o upijaniu się, nie mówię o uzależnieniu, pijaństwie. Mówię o dostępie i spożywaniu alkoholu. W przeciwieństwie do aborcji. Dlatego zakaz sprzedaży alkoholu jest zupełnym nieporozumieniem i odejściem od biblijnego nauczania na jego temat, na temat zadań i powołania władzy. Po drugie, ten przykład ma na celu ukazanie, że jednak no, nie warto walczyć o zupełny zakaz zabijania nienarodzonych, dlatego że to przyniesie odwrotny skutek. Nie wiem, czy, nie wiem, czy to było intencją ojca Adama, ale to właśnie zilustrował, używając przykładu nonsensownego zakazu sprzedaży alkoholu. I yy, ostatni argument, który jest podany w nagraniu. Ojciec Adam Szustak mówi takie słowa: prawem nie zmienimy ludzi. Prawem nie zmienimy ludzi. Nie tędy droga. Prawem nie zmienimy ludzi. Oczywiście prawem nie zmienimy serc ludzi, ale możemy uratować życie ludzi. Stwierdzenie, że prawem nikogo nie zmienimy, jest zupełnym niezrozumieniem roli prawa. To tak jakby powiedzieć, że yy, pietruszką albo marchewką nie zmienimy serc ludzi, dlatego nie ma sensu jej, ich spożywanie. Tak? Nikt nie mówi, że przez pietruszkę czy marchewkę zmienimy serca ludzi. Tak? Nikt nie mówi, że przez prawo zmienimy serca ludzi, dlatego że to nie jest celem prawa. I tego typu slogany brzmią po prostu jak miód dla uszu zwolenników prawa do aborcji, którzy twierdzą, no tak, rzeczywiście, nie zmienicie nas prawami, nie zmienicie naszych serc prawem, uchwałami. Pozwólcie nam po prostu robić to, co robimy. Także podsumowując, wiara bez uczynków jest martwa. Wiara, że aborcja jest złem przy jednoczesnym przyzwoleniu na jej dokonywanie, jest wiarą bez uczynków. I w ojcu, w nagraniu ojca Adama zabrakło mi po prostu jasnej deklaracji. Obecna sytuacja jest lepsza niż poprzednia. Amen.
Ale nie jest tym, o co nam ostatecznie chodzi. Chodzi nam o obronę wszystkich dzieci. Wczoraj uratowaliśmy siedemdziesiąt procent, ale dzisiaj wyruszamy po trzydzieści procent. Dlatego stwierdzenie ojca Adama, zależy mi, żeby było jak najmniej aborcji, zupełnie nie współgra z jego poparciem, chociażby dla kandydata, który publicznie deklaruje, że jest za zachowaniem obecnego statusu, statusu, statusu quo w kwestii aborcji. I pomyślmy przez chwilę, o czym mówimy i co komunikujemy w ten sposób, stwierdzając, jestem za utrzymaniem obecnego kompromisu aborcyjnego. Deklaracja, że ktoś będzie bronił kompromisu aborcyjnego, to jest aktywne dążenie do utrzymania tego, co jest. I czy więc ojciec Adam Szustak jest za obroną kompromisu aborcyjnego między innymi przede mną, przed nami, przed proliferami, którzy chcą ratować życie wszystkich nienarodzonych dzieci, jeżeli będzie ku temu możliwość? Oby nie.